Witam wam w kolejnym odcinku z, z Minecrafta. Dzisiaj pokażę wam serwer f b m c g o kropka p l. No więc do dzieła. No to wbijamy.
Piłką.
No to możemy wbijać. No więc to jest nowa edycja. Polecamy przeglądać całego spawna. Wam właśnie pokażę go. S trzy m c g o kropka p l, nasz serwer P V P, nowa komenda sklep. Tu mamy wszystkie rangi, klasa, slot, itemy, g, itemy na gildię, V I P, sponsor, jest nowa ranga, jest
Yo, everybody behind the bar, working the party. You know who you are, pouring us drinks all night, tied up in jobs, just wanna dance, right? Well, this your chance, this one's for you. Pour me a drink and pour yourself one too.
właściciel Orzeszek jeden zero jeden, admin Dragon jeden zero jeden, dawniej Remik, moderator Resistance, Ku, moderator Kulaja,
This goes out to all the bartenders out there, never getting any love, working as hard as you possibly can to make sure we're having a good time in the club.
policjant Wizygram Mon, policjant Silence dwa, policjant Flashet, rekrutacja na forum, jest off na policjanta, policjant Is Counter, policjant Figo kropka p l, główna strona M C G O, taki Skype, Memphis osiem dziewięć, to Skype właściciela, wszystkie komendy.
Pour one for me and one for you. This is for the cast and the whole crew.
Tu mamy informacje dotyczące rekrutacji na temat y, policjanta.
This is for the cast and the whole crew. The name's T V one, my mandate is to have fun. Anyone in the room, no matter who you are, if you're on the dance floor or behind the bar, make sure the party is what you gotta do.
Tu taki mini parkour.
Now, let me pour one for me and one for you too.
O.
One, two, three, four, take a break. Let me pour four, three, two, one.
No.
I'm your bartender, T V one, two, three, four.
Tu strefa V-, super V I P.
You ain't gotta work no more.
Wysiedla policjantów, V I P-ów, sponsorów.
Four, three, two, one. Just let go and have some fun.
Do strefy super V I P-a może wejść super V I P.
This goes out to all the bartenders all across the world. What I want you to do is hop over the bar, jump on the dance floor, let me be your bartender, and I'll pour one for me and one for you.
I tam nie możemy wchodzić. Sklep warpy.
Pour one for me and one for you.
Warp P V P.
This is for the cast and the whole crew. Pour one for me and one for you. This is for the cast and the whole Make drinks all night. Just wanna dance right.
Jeszcze sklep. Tutaj mamy enchant. Kowadła. Admina moda. Dzisiaj pokażę tylko spawna. Tam byłem. Tam byłem. Dobrze. Więc chyba dzisiaj zakończymy ten odcinek. Ja wam dziękuję za oglądajcie, za oglądanie. Łapkujcie, subskrybujcie, zostawcie komentarz pod tym filmem. No, to na razie.